Hejka, witam Was bardzo serdecznie gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj opowiem Wam o mojej brązowej odznace jeździeckiej. Mam bardzo mało nagrań, ponieważ nie wiedziałam, że taki filmik w przyszłości powstanie. Jak widzicie, Darko jest za mną. Postanowiłam przyjść z nim na trawkę, bo czemu nie? <laughs> Ale zaczynajmy. Knight był koniem wspaniałym, bardzo spokojnym i bardzo dobrze się jeździło mi na nim na odznace. Jak widzicie, tutaj go szykowałam i idziemy na rozprężalnię. Rozprężalnia była pusta, ponieważ wszyscy już praktycznie startowali. Ja byłam jedną z ostatnich osób. Ona nie była duża w sumie, była jedna przeszkoda do poskakania, której Knight z jednej strony <laughs> się wystraszył. No cóż, stęp, galop, kłus na dwie strony i parę skoczków i byłam gotowa już na przystąpienie. Przyznam szczerze, że byłam bardzo spięta, przez co Knight nie chodził też tak płynnie jak na treningach, no bo jednak stres mnie zjadał od środka i bardzo, ale to bardzo się bałam, że coś pójdzie nie tak. Tutaj widzimy właśnie już pierwsze skoki i właśnie tutaj się Knight przestraszył, nie wiedział, czy skoczyć, czy nie. Skoczył, ale niestety zahaczył, dlatego przejechałam tą przeszkodę z tej strony, której się wystraszył kilka razy i już potem było dobrze. Kiedy wywołano mnie na halę, poczułam jeszcze większy stres, ale też troszeczkę i ulgę, że zaraz będzie już po tej części ujeżdżeniowej. Kiedy wyjechałam na środek, ukłoniłam się. Tutaj mam z tej części troszeczkę więcej nagram, ponieważ miał mnie kto nagrać z tej widowni jednak, a w części skokowej tej widowni tam nie było, więc ktoś musiał stać przy wejściu i nagrywać, ewentualnie z zoomem. No dobra, miałam jedno potknięcie, w sensie błąd przy literze K pod sam koniec, gdyż po prostu za późno zakłusowałam. Kiedy już objechałam, w sensie przejechałam tą literę K, to już poczułam taki stres, że nie wiedziałam, co robić, więc w ostatniej chwili po prostu dałam łydkę i zaliczone mi to zostało, ponieważ no, trenerzy mnie znali, a to było w stajni, której wtedy jeździłam, więc udało się.
Ten przejazd nie był idealny, zdarzały się za późne zagalopowania, za wczesne zatrzymania, za krótkie zatrzymania, ale to były takie drobnostki, że naprawdę każdemu to się mogło zdarzyć. Jak obserwowałam innych, to też takie błędy się zdarzały. Niektórzy pojechali troszeczkę gorzej nawet ode mnie, ale też zdali. No więc tak. Ja osobiście jestem bardzo dumna z części ujeżdżeniowej, nawet bardziej niż skokowej, ponieważ na co dzień ujeżdżenia nie uprawiam, a jednak tutaj poszło mi to bardzo, bardzo dobrze, więc mam nadzieję, że trenerzy też widzieli moje starania i się udało tą część zaliczyć. Po ukończeniu i po ukłonie oczywiście zjechałam z hali na luźnej wodzy. Co do części skokowej, nie jestem z niej za bardzo dumna. Krzywe najazdy się zdarzały i to dosyć często. Co prawda mam nagrane tylko parę skoków, jednak no nie jestem bardzo zadowolona. Tak jak mówiłam wcześniej, część ujeżdżeniowa o wiele bardziej sprawiała mi przyjemność. Po ukończeniu obydwóch części poklepałam Najda i poszłam zdać teorię. I naprawdę nie miałam się czego bać, bo jej stresowałam się najbardziej. Oczywiście zdałam, dostałam upragnioną odznakę, dałam Najdowi jabłuszko i to w sumie na tyle. Mam nadzieję, że moja historia o odznace Wam się spodobała. Napiszcie koniecznie, o czym chcecie kolejny filmik, może mój dzień w stajni albo przedstawienie koni. Takie filmiki też bym mogła zrobić. Oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was, a jeżeli chcecie, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Mam nadzieję, że się spodobało, a więc do zobaczenia, do następnego. Cześć!